Hejo widzowie, Jaca dzisiaj w pracy.
No, demolka kolejna.
Rawdemolka. Rozbieramy altankę, tylko najpierw musimy powynosić wszystko. A najlepsze co Jaca dostał? Zaraz wam pokażę, widzowie. Dwa kartony wina własnej roboty. Przecież już jest po chłopie.
Będę liczył codziennie butelki, czy mi nie ubywa tam.
No. Co tak widz...
O.
<laughs> Widzowie, jaka pogoda u was? U nas jest, powiem wam, że w nocy nasypało, ale teraz się już ciepło robi. Zaraz tutaj rozpalam ognisko, idę po kiełbasę i... Tak, możemy sobie zrobić, tak, w grillu normalnie. Kiełbaski.
No.
Co nie?
No.
Przez cały dzień to się sam raz upieką. Najpierw sobie wysprzątamy środek, później będziemy walić. Ty, ale jak gdzieś ten przedłużacz musi gdzieś tu wchodzić, bo on jest w peszlu. Może nie jest podłączony po prostu ten tu. Tam go, widzisz, zrobił. Jest w peszelku i ciągnie w ziemię.
Może tu jest jakiś przełącznik w środku. Nie wiem, nie powiem.
Widzowie, załatwiliśmy w ogóle kozę. Patrzcie. Dzisiaj zawozimy ją do domu. Radyjko jest. Dzisiaj Weronika będzie grzała dupę przy piecyku. Nie ma tam żadnego tego?
Kurwa, co?
Nie ma tam żadnego kabla do włączenia?
No jest, no jest. Przedłużacz.
Tak? No to weź go, bo właśnie on jest na zewnątrz i nie ma prądu.
No jest ten przedłużacz.
Nie ma.
No jak się świeci.
Ale nie ma w przedłużaczu. Jest podłączony? Ten przedłużacz?
Właśnie, to być może trzeba ten. A jakie tu miałeś worki, nie?
No to no.
Daj mi to. O.
Kurwa, mało masz na aucie worków?
Ale po co mam lecieć na auto, jak tu też stoję?
Ja się zaraz przejadę do tego, do sklepu. Wezmę kiełbasę, rękawiczki.
Nie wiem,
Zrobimy sobie grilla nam się, co?
kosa jaka fajna. Sierp to jest, o. Jak kargule.
Piszcie widzowie w komentarzach, będzie do wygrania dwie butelki wina. <laughs> Własnej roboty.
Ja zafunduję. Chcesz to, jak chcesz Jaca przecież nie prowadzić, to łyknij se.
Proszę?
Jak chcesz, to se łyknij, spróbuj.
Nie no, teraz pracuję, no to w pracy się nie pije.
O.
No, robię zaczynamy mi w głowie i to, kurwa.
No i będę leżał.
Od łyka.
I tu już nie ma
No, co myślisz, no kurwa. To bimber. Sobie ma chuj kopa.
Widzicie, Jaca pożony. Szef mówi, żeby się napił łyka, a on nie chce.
No i dobrze.
Chodź, o, zejdź, bo nie kamerujcie, ale odbijesz się w lusterku.
Kurwa.
Zaraz będą dalsze kroki. Jak już będziemy wyburzać altaneczkę. Widzimy się już wkrótce. Jaca montuje sznurówki. Wujek mnie poprosił, widzowie, o pomoc w rozbiórce altanki, to pomagamy. Ale oczywiście Jaca będzie miał normalnie zapłacone dzisiaj, porządne pieniążki. Zaczynamy walić altankę.
Sobie tu wszystko tu.
No, te ściany porozbijać i samo spadnie. Może najpierw tylko te płyty pozrywamy ze ścian.
No.
Kurwa, co on tam robi? <laughs> Ognisko się pali.
Co tam jest? Ej, uważaj, to chyba żeliwna rura, nie?
Żeliwna?
Żeliwna, to jest żeliwo.
No.
Czekaj, to wezmę.
<laughs> Kurwa się ustawiło.
Bo tam jest, kurde, nasz ten. Co ty robisz? Co? No, żeliwo to jest, chłopie.
Uuu.
Troszkę waży.
Będzie. To co, ja co, jutro idziemy tam do roboty? No.
Opracować z tym.
Nie chcesz takiego otwieracza do piwa i do wina?
Dawaj.
Fajny.
No i te fanty wszystko tu zbieram, nie?
Weź ten. Wziąłeś tą brechę z małą z auta?
A co była koło siedzenia?
No.
Nie jest aucie, to jest łyżka, nie? Nie, to łyżka jest.
No, się przydało to poodrywać.
Czekaj, zaraz pojadę z kursem.
A nie z walutą? Gdzie jest ten młotek, kurde?
No nie wiem. Nie wiem, czy go Damian nie mógł.
To sobie zostaw do pieca do siebie.
No tak.
A te płyty to spalaj od razu. Ale jak się napalicie w piecu, to będzie cieplutko, co?
Kurde.
Jeszcze sam przecież się bez wziął.
<laughs>
Ja. To jest marzluchę jak kwiatów O, koncert życzy, proszę.
I no w sobotę, żeby mi było ten napalone dobrze. No bo jak siedzę na streamie, to mi zimno.
Wow.
Lecim! Trzeba delikatnie z tym prądem, bo tu jest prąd. Wyłączymy korki, pourywamy kable. No to z poddasza będzie dobre jeszcze. Konstrukcja też pewnie będzie dobra. Pod płytami. To jest kursik do auta. Gdzieś tu jakiś sklep, kurde, by się trzeba namierzyć.
Mnie się nie pyta, jest.
Ja też nie wiem, gdzie jest.
Ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
Za granicą.
Sosno.
Co jesteś?
Ty mówisz, że jesteśmy za granicą, nie?
Aha.
Tu przestaje bez paszportu, nie? Na ogień to nie.
Widzicie, widzowie, sam mieszka w Sosnowcu i się śmieje. Trzeba to wszystko, widzowie, zwalić. Ale dobrze, że tym razem tylko drewno, a nie ten, murowana. Bo z murowaną się trochę napieprzyliśmy ostatnio, co?
A ja wiem, jeszcze najgorzej też nie było, co?
No ale kurde, ciężko było ten, rozwalić tą ścianę. O, tu jest taki fajny młotek. A przejebanie robili te młotki, przeciwwagi nie ma, co? Weź to podnieś, przeciąża do przodu.
Ale patrz, co to masz. To zwykłej gałęzi, nie?
No.
To nie jest fajne, nie? Zostaw go na bok.
No, wziąłem go do środka, żeby te listy porozpieprzać. Bo chcę pościągać najpierw te płyty. Ja też, widzowie, nie lubię tak chodzić z kamerą i wolę pracować, no ale niestety ktoś musi nagrać dla was. A, nie umiem się wysłowić. Jedną ręką będę. Później widzowie będą pisać, Jacek robi, a ten ino kameruje.
Fu.
Co? Piszcie, widzowie, w komentarzach, może ktoś przyjedzie napić się z Jacą wino. <laughs> Polskiego, kurde. Masz tyle fanek, to...
No, mówiłem, patrz. Jakie belki w środku.
To idę do...
No ale patrz, jakie belki zdrowe.
No wiem.
Do palenia.
Czekaj, czekaj, poczekaj.
Ile tam jeszcze jest miejsca w busie?
Ej, no jest, ja to układam, nie rzucam tak rzucam.
Sądzisz, że ja rzucam, tak?
Co?
Sądzisz, że ja rzucam?
Nie, ale ostatnio było tak porzucane na wszystkie strony i tam jakby to normalnie kładł, to byś miał ino pół busa. No może więcej, bo tam było trochę, nie?
Jaki asortyment? A widzowie, to jest, jakby to powiedzieć, wypadek przy pracy.
O.
Zaraz coś będzie rozwalić zaraz, bo się zgasi ogień. A jak szybko stopniało, co naokoło?
No ciepło. No,
Trzeba jakoś to tak robić właśnie, wiesz, żeby te śmieci dawać na koniec, a drzewo na początek, bo jak będziemy rozładowywać, żeby się nie mieszało później. Tak to się podjedzie busem do ciebie, rozładujemy drzewo i...
Tak nie przyjadę przed. Ale ciepło tu.
No, teraz się fajnie robi już. Nawet chyba w koszulce będę robił zaraz.
No. Już później jęczał tak jak ten, że go plecy bolą.
No już nie bolą. Znaczy plecy mnie nie bolą, ale w nocy miałem taki katar, że spać nie mogłem.
Katar to jest normalne.
Prace idą, widzowie. Musiałem trochę porobić. Ja co sobie poodkładał. Idę zobaczyć, gdzie jest. Gdzieś mi uciekł. Tu się okazuje, że wino pije z autem. Tam jest Jacuś. Idę zerknąć, czy jakiś sklep tutaj. Gdzieś coś widać. Trzeba kupić śniadanie. Nie na! Tutaj jest Jacek. Nie widać tutaj w pobliżu sklepu, co nie? W pobliżu tu nie ma, kurde.
Dlaczego?
Mówię, nie widać w pobliżu sklepu.
Nie wiem, nie powiem. To gdzieś jest, no.
Ja zawodowy układacz.
To jest od tej, od Justyny.
Co?
Tu.
Nie, to jest moje.
Bo to wczoraj ten to było tam leżało na tym?
No ale to jest dla mnie na ten, na złom, a to jest... To sobie wziąłem z jej starych drzwi, bo u mnie nie mam.
O.
Ciepło, co?
No, powiem ci, że tak.
Powiem wam widzowie, że z 5 stopni jest może, ale cieplutko jest. Tak to jest właśnie. Werka jutro idzie na rozmowę. My z Jacem do fryzjera.
I to Werka zdjęcie zrobić, bo później nie pozna.
Co?
I to Werka musi zdjęcie zrobić, bo was później nie pozna.
No. Widziałeś to Jaca tutaj?
Widziałem to, widziałem.
Tak?
A jak? Jak ci to mówić?
To czemu nie mówiłeś?
To widziałem.
Fajne te kilogramy. Grube, patrz na to. Pocięte. Co? Wszystko bierzemy, patrz tu. Tam trzy takie grube.
Żeliwo, to do rura zwykła, żeliwo. Jasne, z kanalizacji. Oj, podnieś.
Dobra, na końcu się wszystko spakuje. Mógłbyś zostawić tam miejsce jakieś na ten złom.
Tam na piecek zrobiłem już. Złom to się da na górę gdzieś, nie?
A nie, to się pojedzie najpierw stąd rozładować tam do ciebie drzewo i przyjedziemy jeszcze raz, bo nie wiadomo jak to będzie, bo jak całą altankę spakujemy to...
To chyba będzie tego, nie?
No.
No. Ale się zagrałem, nie?
Trzeba ten... dokładać do tego ogniska, żeby nie zgasło. Dobra, ja co na razie można już nie wozić, bo to zostały takie resztki, to ten na razie drzewo. Trzeba rozwalać altankę. No właśnie, część rzeczy też pójdzie do ogniska. Takie, co można spalić, a się nie kopci, to...
Ale kartonem chyba nam nic nie zrobią.
Nie no, można przecież karton. Skończę to pojadę po kiełbasę, zrobi się tego grilla, bułki.
To jest linka na pranie.
A nie miedziana?
Linka na pranie, nie? Widzisz, stalowa w środku.
Tu jest jeszcze jakieś te rynny są. Też metalowe.
Powiem ci, że ciężkie. Kurwa.
Ocynk.
Tak?
Wrócę. Jasne.
To weź tu. To jeszcze.
Jest tu zaścieli za to.
Nie, bo on mówił, że mam sobie powybierać metal. To nawet tutaj leży chyba kawałek tego. Rurki takiej, widzisz? Nie wiem, tam jeszcze zerknij z tyłu, czy nie ma. Bo coś... Mówił, że tam jakieś blaszki leżą.
O, ładna blaszka leży. To jest plastik.
To też ocynk?
Aha. Oczy drzewicho.
No, tam jeszcze trochę leży w rogu. To ktoś się wieszał na tym sznurku? Pamiętaj, Jacek, nie będziesz pracował.
Aha.
<laughs> Na drzewo.
Pętelka. Pętelka. Ja, na pewno.
Od tego, w ogóle od tego ogniska już fajnie daje, co?
Jak z tatą nieraz do lasu my jechali, to pierwsze co my robili to ognisko, nie?
No.
Dopiero my, wiesz, drzewo ciągle.
Ale daj ja tego młota, bo kurwa.
Tam są jeszcze kartony też, można...
Nie wiem, gdzie dał ten mur.
W środku jest, bo rozwalałem.
A tam to na przykład w rędach?
Nie. Ty, ale ten. Walno.
Tylko może kraja nie stoi, bo to wiesz,
Dołożymy, widzowie. Musisz dać jakąś ten, Jaca. Coś grubszego musisz dać. Bo te kartony się za szybko wypalają. Wsadź ten. Jaca.
to te drzwi.
No wypalą się, a co? Przez cały dzień tu będziemy.
Ja wiem, no ale...
Chłopie, wiesz, ja kurwa, ja całe ściany nie rozpaliłem. Co to drewno jest? Później spali się pierwsza połowa, to się... Te nawet nie widziałem wcześniej te huśtawki. Ja muszę się Jaca zapytać o to.
Co to jest?
No wanna.
Też żeliwna. Stara, starego typu, na bank. Nie, blacha. Zwykła blacha.
Aż dziwne to, bo wygląda jak żeliwna. Też myślałem.
No, to stary typ. No to... Ja. Co się dzieje?
Skończę widzowie nagrywać i się bierzemy i godzina idzie, altanki nie będzie. No na razie nie ma możliwości, chyba że Jaca będzie mnie nagrywał. <laughs> Wyłącz na chwilę Jaca, jak możesz ten.
Radio?
Te radio z kontaktu, bo będzie się odbijało. O.
Od razu do ogniska, widzowie. Bajzel. To bierzesz do pieca czy do tego?
Kurwa, niech on tam nie stoi, bo jak pierdolenie całe, to ja nie odpowiadam.
No właśnie.
Od razu to mówię. A ja nie widzę. Kurwa.
Patrzcie widzowie, jakie fajne żarówki.
O, fajne, no.
No może za tą dobudówkę tutaj albo coś. Tą papę zdejmij.
Chodź już ze mną tutaj.
Z całego tego tu na bok.
O.
No, bo tu jest...
Mocno to ktoś zbił, wiesz o co chodzi?
No tą papę też trzeba zabrać, ale to się weźmie ten, do worków.
A to w całości. Zobacz chodzi. W płatach.
A gruba jest, czy...
No, trochę.
Zawsze najgorsza jest widzowie papa. Dość załadunek na auto, to później jeszcze rozładunek. Co nie, Jacuś?
No.
Już trochę głośniej, ja co nauczycie mówić. Bo później widzowie mówią, że tylko mnie słychać, a nie.
Ja nie słychać.
Nawet ja cię nie słyszę, a co dopiero oni. Patrzcie widzowie, musimy zerwać tą całą papę stąd. Chociaż nie mam jak zacząć. Kurwa, przyklejona ty.
To będzie ze dwie warstwy na pewno, nie?
Dwie albo trzy nawet. Bo ja dwie zerwałem, jeszcze jest. To już się zimno zrobiło?
Kurwa je.
No, głowę, tam się spocił.
Musisz sobie wziąć chyba motek albo coś, żeby tam zacząć. Cokolwiek, albo ten kilof.
Co?
Tam masz w środku ten motek taki fajny jak siekierka. To jakaś...
Nawet mamy te takie worki widzę.
Tak?
No. Leżą tam.
To kurwa... Powiedzcie mi widzowie, kto obija papą altankę? Po co? Chciał, żeby mu było cieplej, to stropianym, a nie. Pewnie ktoś miał kiedyś za dużo papy, nie miał co zrobić, to mówi chuj. Dam na altankę i będzie.
Co widzowie, no ja muszę iść też coś robić, bo mi się nudzi. Może ten środek będę walił. Będziemy widzieć jak... Miałem powiedzieć, że będziemy widzieć jak przez okno, a tu okna nie ma. To jest młotek. O, widzicie jaki mam młotek? Z jednej strony siekiera, z drugiej młotek. Płyty widzowie pościągałem. Jeszcze styropian jest za płytami. Muszę styropian pościągać. Zobaczcie, co tam Jaca robi. Jak tam Jaca idzie?
Idzie no, powoli. Na połowie zrobiłem.
Czy te drzwi się w ogóle zapalą?
Pewnie.
Ja tam pościągałem w środku płyty, to jeszcze ten styropian jest za płytami. Kopci się. W sumie od środka mogę wybijać te deski.
Jak to oderwie kawałek, to tak też mógł już wybijać, bo tu już nie ma nic. Wiesz?
No ale jak ja wybiję jedną i pociągnę, to i tak się sam się ta papa wyrwie. Gdzieś sypie się styropian, jest też pewnie pod tym. Pod dachem.
Dachem będzie ocieplony strefą.
To jest właśnie najgorsze. Dobra widzowie, może później nagram jeszcze jeden filmik. Jak już będziemy kończyć, nagram wam rezultat. Jak zrobiliśmy. A teraz na ten moment kończę, bo też chcę robić, nie ma co stać, bo dostanie mi nikt nie płaci. Wujek mi nie zapłaci.
Krzysiu ci zapłaci.
Pozdrawiamy wszystkich.